Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś nietypowo. Lubicie drewno? Ja uwielbiam, kocham, jest piękne. I dzisiaj pokażę Wam, jak postarzyć drewno. Zaczynamy. Po co w ogóle mi ten pomysł był? Otóż ja jestem fotografem, potrzebowałem mieć fajne tło do zdjęć, czy to dziecięcych, czy to rodzinnych, czy portretowych, jakieś nietypowe tło. Zapraszam.
Ok, będą Wam potrzebne na pewno rękawiczki i jakieś stare, niepotrzebne ciuchy, gdyż możecie je zepsuć i obrudzić zdecydowanie. Najlepsze do opalania jest drewno iglaste, tak aby było widoczne na nim wiele słoi. Ja rozłożyłem je na ziemi, tam gdzie nie może nic się wokół zapalić i była to ziemia wysypana żwirem i na tym właśnie ułożyłem deski. Następnie użyłem do tego butli gazowej, takiej turystycznej, podpiętej wężem takim 3-metrowym bodajże, czy 4-metrowym, do specjalnego palnika, którym można opalać drewno. No i tu ustawiacie, ja ustawiłem najmocniejszy stopień opalania, czyli największą przepływowość gazu, no i opalam drewno. Ważne, aby gdzieś w okolicach 30 cm od desek trzymać ten palnik, nie bliżej, bo wtedy się, jak robimy bliżej, to wcale się lepiej nie opala drewno, wręcz przeciwnie, więc ustawiajmy go tak w granicach właśnie 20-30 cm. Będziecie widzieć, jak opalacie własne drewno, z jakiej odległości najlepiej ono się opala. Ważne, aby opalać drewno dość mocno, nie tylko tak przyczernić, ale aby ono było dość mocno zwęglone. Wtedy uzyskamy najlepsze efekty. Tak wygląda opalone drewno. Widzicie, jest mocno zwęglone i my sobie z tym ładnie poradzimy potem, szczotkując to drewno. Do szczotkowania drewna będą Wam potrzebne na pewno okulary na oczy, maseczka, o i czapka na włosy, bo to będzie bardzo brudna robota. No i ja używałem szlifierki kątowej z taką przystawką ze szczotką drucianą. Tak jak mówię, to jest dość brudna robota, bo musimy zedrzeć to wszystko, co opaliliśmy drewno i wtedy pięknie nam się pokażą słoje. Zdecydowanie. Najlepiej to robić właśnie na otwartej powierzchni, nie w pomieszczeniu, żeby było to wygodniejsze dla nas.
Możecie użyć też szczotki ręcznej, takiej drucianej, tak aby dokładniej tam wytrzeć, lecz to będzie znacznie dłużej na pewno trwało. Ale no zdecydowane efekty przerosną wasze oczekiwania, jak to pięknie będzie wyglądać. Zobaczcie sami, jakie piękne słoje drewna i popękane drewno. Ok, gdy na samym końcu już oczyścicie deskę z pyłu, który pozostał po czyszczeniu tą szczotką drucianą, warto, a nawet bym polecał i trzeba, zaolejować te deski zwykłym pędzlem. No i ja użyłem olej do tarasów. Bardzo fajnie wtedy się uwydatniają jeszcze bardziej te słoje i to nabiera takiego fajnego charakteru. No i większych kontrastów zdecydowanie mają te deski.
No i jak tam wrażenia? Myślę, że super, no pięknie wyszły te deseczki, cudownie. Tego Wam życzę też. Twórzcie takie przedmioty, z którymi będziecie się utożsamiać, będzie Wam się fajniej żyło zdecydowanie w Waszych wnętrzach, w pomieszczeniach, w mieszkaniach, domach, gdzie wykorzystacie sobie coś, co było zwykłą deską, a zrobiliście coś pięknego, z którego jesteście mega dumni. No i jest piękne zdecydowanie.